Dzień dobry, witajcie. Towarzyszy nam w życiu bardzo wiele sztucznych polepszaczy nastroju, takich jak kawa, herbata, Coca-Cola, w których jest kofeina, nikotyna, alkohol, słodycze, można by wymieniać. Te sztuczne polepszacze nastroju sprawiają, że czujemy się dobrze w ciągu dnia, na jakimś poziomie zadowolenia jesteśmy. Problem tylko polega na tym, że wytrąca to nas z naturalnego stanu naszego organizmu. Nie jesteśmy świadomi tego, jak czuje się nasz organizm, ponieważ ciągle dostarczamy mu jakichś sztucznych substancji, które podnoszą poziomy sztucznie, w sztuczny sposób podnoszą poziomy hormonów szczęścia. Gdy odstawimy to wszystko, nagle okazuje się, że cierpimy, że nasze ciało cierpi, ponieważ tak bardzo ignorowaliśmy je, dostarczając sztucznych substancji, że ciało okazuje się, że nasze ciało cierpi, czuje dyskomfort. Co z tym stanem można zrobić? Można po prostu przestać używać tych używek, albo je ograniczyć i uświadomić sobie, czego potrzebuje nasze ciało. Czy potrzebuje odpoczynku, relaksacji, medytacji. Można po prostu doprowadzić organizm do tego stanu, że w naturalny sposób będzie czuł się dobrze, nie będzie potrzebował tak bardzo wiele substancji sztucznych do dobrego samopoczucia.